Hejo, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z kilku najbliższych dni. Co się w nim będzie działo, no to cóż, zobaczycie już za chwilę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo ja jestem podekscytowana, będzie się ogólnie dużo działo. A ja już zmykam, jak Wam się podoba, to łapka do góry i zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu i do zobaczenia! Stawiamy go.
Właśnie ładny kadr, ale ja nie mam. Co? Dokładnie, dokładnie.
Ja właśnie wróciłam do pokoju i przez ostatni dzień byłam na żaglach z moimi znajomymi. Popłynęliśmy w szóstkę z Wilklas do Sztynortu. Ogólnie mega, bo ja mam patent żeglarski, ale ja w sumie zrobiłam go <laughs> i tyle pływałam, tam jeszcze jedne wakacje troszkę. I wiecie, jak czegoś nie trenuję, to nie ma się tych umiejętności, też nie ma się tej pewności. Ja nie miałam jej w ogóle, ale nasz kolega znajomy dużo pływał, jak był młodszy i właśnie tak brałam ster co jakiś czas, żeby sobie przypomnieć, czego się bardzo cieszę, że wiecie, w ogóle miałam też odwagę, też nie było wiatru, to też było trochę inaczej, łagodnie, ale że właśnie też kolega tak czuwał nade mną i mówił mi, przypomniał mi trochę, co mam robić, a potem już szło to o wiele, o wiele lepiej, więc się bardzo cieszę, że udało się nam spędzić super czas w super gronie, w super ekipie i że też się trochę bardziej zżyliśmy. I bardzo się cieszę ogólnie, że pojechałam, popłynęłam. W sumie jak to zaproponowali, to nawet nie miałam chwili wahania, żeby z nimi nie jechać, więc taka mega ekipa. Zobaczymy, może coś przez wakacje jeszcze pokombinujemy, żeby się spotkać, bo fajnie nam się teraz razem żyło na tej <laughs> łódce, na tej małej przestrzeni. Ja w tym momencie wróciłam do pokoju i ogólnie pakuję się. Zaczynam się pakować. Pierwsze muszę się spakować na kolonię, którą jadę w formie opiekunki Od jutra na 10 dni na kolonię i też muszę się wyprowadzić z pokoju, bo stwierdziłam, że się jutro wyprowadzam z akademika, więc muszę tutaj wszystko spakować do przechowalni. Też muszę jedną paczkę nadać i jutro po prostu posprzątać cały pokój, żeby był czysty, no i się z niego wyprowadzić, więc trzymajcie kciuki, żeby mi się udało, bo jak na razie moja chęć do ogarniania tutaj tego to jest na poziomie 0, ale mam nadzieję, że będzie lepiej i że się uda. No i cóż, że będziecie ze mną podczas tego tutaj sprzątania, bo w sumie wam pokażę... Nie, na razie wam nie będę pokazywała, jaki tutaj jest syf, ale w sumie pokażę wam, co już w miarę mam, ale co jeszcze muszę poprawić, bo jednak muszę to, co już miałam spakowane wcześniej, muszę to jeszcze raz wypakować i przepakować, bo tam korzystałam z tych rzeczy, bo trochę moje plany się zmieniały bardzo drastycznie w ciągu ostatniego czasu. Dobra. I ogólnie polecam żagle. Polecam w ogóle Mazury, bo są piękne. Tam wczoraj było ładna pogoda, ale nie wiał wiatr. <laughs> A dzisiaj troszkę wiał, troszeczkę, ale padał deszcz. <laughs> Więc było cudnie, cudnie było. Dobra, do zobaczenia za chwilę. I no cóż, ja się pakuję, wyprowadzam z akademika i jeszcze żyję wycieczką. No cóż, tutaj jest moja część rzeczy na kolonie, które mam i mam tutaj, no cóż, dość duży syf, <laughs> może wam pokażę tylko tyle, bo więcej wam nie będę pokazywała. Tu już część rzeczy z półek mam wyciągniętych ogólnie i tu już, a tu mam już część rzeczy ogólnie w kartonach, ale gdzieś tam wyciągałam masę rzeczy różnych co jakiś czas i po prostu mi się to wszystko zepsuło, bo już miałam ładnie zapakowany cały karton, już go mogłam zamykać, ale jeszcze potrzebowałam niektórych rzeczy. No i tu ogólnie muszę pozmywać, popakować i <laughs> miejmy nadzieję, że się zmieszczę. No i szafa. Szafa też już wygląda w miarę dobrze, zostało tutaj kilka rzeczy. Tylko tam jeszcze mam jedną półkę z rzeczami, o której w ogóle zapomniałam totalnie. Jeszcze muszę walizkę zdjąć z góry. Tylko do pralni jeszcze idę po rzeczy, bo tam jeszcze mam rzeczy, które powinny już być suche, więc mam nadzieję, że są faktycznie suche, więc lecimy do pralni. Powiem tak, żeby to się tylko <laughs> zamknęło, bo mam tego dość sporo, tu jest takie w ogóle wypchane całe. Tu mam, no w sumie nie ma takiej tragedii, ale trzymajcie kciuki. Jest 22:20 i ogólnie nie ma takiej tragedii, jest ciężko, ale nie ma tak źle. Walizkę na kolonię spakowałam, jedną paczkę do domu spakowałam, jedną już mam do akademika tutaj, co przechowuję, też spakowałam, teraz pakuję drugą i za chwilę będzie jeszcze trzecia pakowana, <laughs> więc myślałam, że będzie gorzej, o wiele gorzej, a jest w porządku, jest ok, w miarę szybko mi też to idzie, ale jestem <laughs> zmęczona i ogólnie już mi się nie chce.
Ale końcówka, więc mam nadzieję, że szybko to w miarę pójdzie. Pokażę Wam, na jakim stanie, chociaż nie, bo wciąż tutaj jest wszystko, tak by się wydawało, ale już jest lepiej niż było ogólnie, więc jest w porządku. Patrzcie. To tak, tutaj mam rzeczy, w których jutro jedę na kolonię, że tak powiem. Tu mam paczkę, którą wysyłam do domu. Tu mam książkę, którą zabieram na kolonię, ale w sumie bardziej z myślą o tym, żeby je czytać, jak do domu będę wracała. Mam tutaj Pan 57, którego jeszcze nie czytałam, a kiedyś bardzo chciałam, zanim wystygnie kawa, oraz o zmierzchu, coś, co zaczęłam czytać teraz ogólnie azjatyckie. Tu mam coś, co po prostu zostawiłam w akademiku, mój karton. Tu mam torbę, którą zabieram na kolonię. Tu mam karton już spakowany. Tu mam ogólnie rzeczy, które po prostu wyrzuciłam z szafy, bo chciałam, żeby ją opróżnić. A tu coś mi się rozsypało, <laughs> śmieci. Oraz też tutaj będę zostawiała tą siatkę po prostu w akademiku na wakacje. I tyle. Jestem właśnie w piwnicy u nas w akademiku. Ogólnie tutaj zostawiamy nasze rzeczy i właśnie niektórzy już mają na półkach. Teraz ja też daję swoje rzeczy na półce, tak po prostu przechowalnia na przyszły rok, żebyśmy nie musieli wszystkiego zebrać do domu. To jest super fajne, mi się to bardzo podoba, że właśnie taką tutaj mamy możliwość, że możemy sobie przechować rzeczy w akademiku. Rok temu przechowywaliśmy w Cichaczu, w tym roku w piwnicy i ogólnie tutaj przyszłam i nie wiedziałam, gdzie w ogóle co jest i się lekko pogubiłam, bo są strasznie ogromne. Ja mam 1%, więc Wam tutaj nie pokażę piwnicy, <laughs> ale może jak po nie przyjadę, bo w ogóle będę musiała tyle piętr potem wodzić tymi rzeczami. Na razie mam dwa pudełka, ale jeszcze mam jedną siatkę na górze i jeszcze będę mieć jeszcze jedną siatkę. Więc no, ogólnie <laughs> lecę po rzeczy, żeby to wszystko znieść i już żeby po prostu odpocząć i też żeby się okąpać i pójść po prostu spać. A żeby po prostu <laughs> jutro jakoś żyć na tej kolonii pierwszy dzień. No jest tutaj interesująco, <laughs> że tak powiem. Nigdy nie byłam w piwnicy i jestem, ale się nie przejmuję, bo widzę, że niektórzy ludzie mają dużo rzeczy zostawionych, więc zostawiam tyle, ile potrzebuję i tyle tak naprawdę, <laughs> więc lecę dalej po moje rzeczy. Dobra, to jest tutaj nasze miejsce, gdzie zostawiamy nasze rzeczy. Tutaj <laughs> zasłaniam, bo tu jeszcze jest imię, nazwisko, numer telefonu, więc nie będę pokazywała. Tu jedna, druga osoba zostawiła, tam są moje rzeczy na tej półce, trzecia, to jakaś czwarta. Tam widzę, że ktoś piąty, tam też jakieś rzeczy, więc tak to się prezentuje. No i tu sobie zostawiamy rzeczy na całe lato, więc fajnie, że mamy taką możliwość, bo to jest duży plus, duże udogodnienie, że właśnie możemy tu sobie zostawić nasze rzeczy i nie musimy się nimi przejmować przez wakacje, więc tu pewnie jeszcze sobie te wszystkie półki będą zostawione też pewnie część miejsca. No i ja już daję kluczyk i lecę <laughs> sprzątać pokój. Jest sukces, bo jestem w 90% spakowana, znaczy w sumie nawet większej ilości. Jakoś tak strasznie dużo rzeczy tutaj miałam i też jednak stwierdziłam, że jeszcze jedną paczkę do domu wyślę. Taką trochę mniejszą, ale wciąż tam jest dużo rzeczy napchanych. Tu w ogóle mam multum śmieci, ale to Wam za chwilę pokażę. Jestem zadowolona, jutro mi tutaj zostaje sprzątanie w pokoju, wyniesienie wszystkich śmieci i wysłanie paczek, zaniesienie książek do biblioteki <laughs> i też tam do lodówki społecznej kilka rzeczy.
I jeszcze do biura, więc jutro będę dość mocno latać rano, bo o 11:10 już wyjeżdżam na kolonię, więc muszę to wszystko ogarnąć. W ogóle patrzcie, ile mam śmieci. Ja jestem ready, znaczy na ten moment ready, bo jutro muszę tutaj cały pokój jeszcze posprzątać, ściągnąć zasłony, więc dość sporo mi jeszcze zostało, ale jeżeli chodzi o śmieci, to muszę po prostu jutro je wynieść. Jest tego multum. Myślę, że 2-3 razy będę musiała pójść. Też jutro muszę pójść oddać książki do biblioteki, tak w niedzielę możemy przez wrzutnię oddawać. Do lodówki społecznej kilka rzeczy zaniosę. Do biura muszę zanieść też mojego kwiatka, <laughs> bo ona będzie sobie przez całe wakacje na mnie czekał. No i dwie paczki wysłać, więc dość dużo mi jutro czeka rzeczy. Może wstanę, mam w planie wstać o 7:00, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I właśnie pierwsze wszystkie rzeczy pozałatwiam, a potem tutaj do pokoju przyjdę i posprzątam wszystko, bo tutaj mi to zostanie no w sumie tylko walizka i plecak. Taki mam plan, ale zobaczymy, <laughs> czy on faktycznie wyjdzie, czy nie. Trzymajcie kciuki. Dobra, tutaj ogólnie są moje śmieci z tego multum. Jak widzicie, jest jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i tam jest siódma paczka. Więc no i plus to, co jeszcze leży na podłodze, to jest tego bardzo dużo. Tu mam moją paczkę na ogólnie, znaczy moją paczkę, mój plecaczek na wyjazd z rzeczami, które po prostu takie zostały mi mniejsze, które już nie miałam jak zmieścić do mojej torby. Tam jest szufelka, bo będę jutro sprzątać, więc jeszcze leży sobie tam. No i tu mam drugą paczkę z rzeczami, którą będę wysyłać, którą muszę je nadać i wysłać mi postem. No a tu jeszcze mam rzeczy na biurku, które nie wiem, co z nimi zrobić, bo muszę część z nich zabrać, a część mi się już po prostu nie mieści, no ale zobaczymy, przekonamy się. No i tam mam rzeczy do lodówki społecznej, tutaj te trzy, a tu jeszcze zaniosę rzeczy też do niszczarki, no i jeszcze do biura muszę zanieść, więc tak to się prezentuje. No i też śmieci w sumie, więc jeszcze tych śmieci będzie dość sporo. No i tak się prezentuje mój pokój teraz, więc ja lecę już spać. I tyle. Jest właśnie 8:12 w niedzielę i ogólnie ja wynoszę wszystkie śmieci z pokoju, a teraz idę z książkami do biblioteki, żeby je oddać do wrzutni. Muszę powiedzieć, że taka cisza, spokój przepiękna, <laughs> że aż z chęcią bym tutaj usiadła i chwilę posiedziała po prostu i bym to pokontemplowała, bo jest przepięknie i też słoneczko lekko wychodzi za chmury. Ale idę dać książki, w ogóle mam problem, bo chcę nadać dwie paczki do domu rodzinnego, <laughs> ale moja aplikacja mobilna nie działa na mBanku, bo mają przerwę techniczną, która miała trwać do 20 wczoraj, a jest 8 rano dzisiaj, <laughs> więc no cóż, zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jak nie, to będzie średnio ciekawie. No i jeszcze muszę pójść do 3 różnych innych miejsc, więc lecę i do zobaczenia.
Pokój <clears throat> już wygląda dobrze, tu jeszcze mam rzeczy, które muszę zanieść. Tutaj rzeczy, które zabieram dzisiaj. Rzeczy, które zanoszę do biura, znaczy nie do biura, zanoszę to jedno, ale tutaj sobie jeszcze pójdę zrobić kawę, bo już tu czajnika nie mam w pokoju. Ojej, już echo słychać. Dwie paczki, które idą do wysłania, ta jest strasznie ciężka, więc lecę. Śmieci, no i tu jest moja walizka, więc już jest w porządku. I tu jeszcze mam brudne ubrania, więc za chwilę z tym coś zrobię. No i jeszcze muszę zdjąć te piękne zasłony. Teraz lecę nadać paczki, <laughs> bo mam godzinę czasu do opuszczenia pokoju. I tak trochę tego czasu mi jednak teraz brakuje, czuję, <laughs> więc lecę. Jest 10:35 i ja właśnie wyprowadzam się z mojego akademika, wymeldowuję się. Już tutaj wszystko zrobiłam tak, jak miałam zrobić. Za chwilę Wam go pokażę ostatni, w sumie pierwszy raz tak naprawdę w całości. No trochę mi szkoda, <laughs> że go opuszczam. Kolejny rok za mną, dopiero co to się wprowadzałam, a już się wyprowadzam. Bardzo szybko minął ten rok akademicki. Jakby to w sumie było kilka tygodni, a nie kilka miesięcy, więc jest to lekko przerażające. No ale cóż, dobra, o, jeszcze mój magnes, zapomniałabym magnes, który dostałam z Walencji, więc jeszcze go biorę, chowię sobie i już pokazuję Wam tutaj mój pokój, jeszcze tylko muszę do biura skoczyć, zanieść mojego kwiatka. No i wszystko, więc już pokazuję. W ogóle jest moja walizka, więc tutaj były drzwi, którym wchodziłam do pokoju, od razu miałam światło, tu miałam podwójną szafę, bardzo fajnie, że była podwójna, bo mi się dużo rzeczy dzięki temu mieściło. Ja też tu w środku miałam taki półeczki wiszące, które po prostu sama montowałam. Tu stała moja lodówka przez cały czas, teraz już jest wyłączona, za chwilę ją otworzę bardziej. Półeczka, w której miałam, tu na górze miałam kosmetyki, tu miałam jedzenie, tam miałam jakieś takie, wiecie, pozostałości, różne dziwne rzeczy. Parapet, który pierwotnie miał być czysty, ale zawsze tam coś na nim było, jakieś papiery, zeszyty, coś do pisania, biurko, w sumie stolik, który sobie załatwiłam, bo normalnie jest biurko, ale ja poprosiłam o stolik, stolik go dostałam, krzesło, które <laughs> było strasznie niewygodne, szafka nocna, łóżko, które ja sobie przestawiłam tutaj, bo ono stało w ogóle inaczej, w tym pokoju było umeblowanie, ułożenie pokoju, ale według mnie tak było lepiej, jak ja to zmieniłam. I jedna szafka wisząca, w której miałam książki i tu miałam kosmetyki, więc tak to się prezentuje. No i duże okno, które było bardzo ładne, miałam też super widok w tym roku na drzewa, z czego się bardzo cieszę. No i miałam te piękne <laughs> zasłony, które się bałam je zdjąć, bo są strasznie wysoko w ogóle zawieszone. Ale no, zdjęłam. Ogólnie tak się prezentował mój pokój, już teraz czysty, <laughs> bez moich rzeczy. Bo tak jak wam powiedziałam wcześniej, ten pokój nigdy nie wyglądał tak, jak faktycznie chciałam. Ja go chciałam tak ładnie udekorować, przyozdobić, ale nie zrobiłam tego na początku października. Potem <laughs> jakoś tak było, że zawsze to przekładałam na później, później, aż w końcu tego w ogóle nie zrobiłam. I stwierdziłam, że Wam go nie będę pokazywała, jeżeli on nie jest taki, jaki bym chciała, bo chciałam tutaj jeszcze jakieś takie plakaty sobie zawiesić, bardziej coś świecącego, jeszcze więcej zdjęć dodrukować, Wywołać, no ale wyszło jak wyszło, że nie wyszło. <laughs> I stwierdziłam, że po prostu Wam go nie pokażę, bo czemu mam pokazywać coś, z czego nie jestem za bardzo dumna. Ale teraz widzicie po prostu, jaki tu miałam mniej więcej metraż. No metraż był mały, ale w sumie był wystarczający. Dopiero poczułam, że on jest taki mały, jak tu byłam dłużej po Kortowiadzie, bo w sumie na początku bardzo mało przebywałam w pokoju, dopiero później na samym końcu to byłam trochę dłużej, to wtedy poczułam, <laughs> jakie to jest malutkie. Ale ważne, że jedynka. Dobra, a ja się tam już żegnam. Żegnam też się już z moim akademikiem, <laughs> z moim pokojem. No i cóż, do zobaczenia w następnym filmiku, a tutaj z moim pokojem akademikiem w październiku, w sumie pod koniec września. Jak Wam się podobał taki filmik, trochę łódki, trochę <laughs> sprzątania pokoju, to łapka do góry. Zostańcie ze mną dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już zmykam, bo się nie wyrobię. Więc do zobaczenia później.